Dostarczono modyfikacje ze zaktualizowanym projektem, podobnie jak model dwa tysiące szesnasty rok. Początkowo samochód był wyposażony w jeden przecinek pięć litrowy silnik wolnossący o mocy stu jedenastu kilometrów, współpracujący z manualną skrzynią biegów lub C V T. Został on później zastąpiony silnikiem o pojemności jednego i sześciu dziesiątych litra i mocy stu dziewięciu kilometrów, dostępnym również z manualną skrzynią biegów lub przekładnią C V T. Zawieszenie J A C S trzy nawiązuje do konstrukcji sedana J A C J cztery, z przodu niezależne z kolumnami MacPhersona, z tyłu półniezależne z belką skrętną. Do sterowania mechanizmem kierowniczym służy wzmacniacz elektryczny. Model ten został wycofany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Słabe strony samochodu. Wnętrze S trzy wykonane jest z twardego plastiku, przez co wygląda na przestarzały. Regulacja kolumny kierownicy jest ograniczona jedynie w płaszczyźnie pionowej, a zakres regulacji jest bardzo wąski. Crossover nie zapewnia dobrego prowadzenia ze względu na duże rolki, a wykonywanie ostrych manewrów jest szczególnie niewygodne. Charakterystyka dynamiczna samochodu z dowolnym silnikiem jest dość skromna. Pozytywne aspekty. Kabina S trzy jest zaskakująco przestronna jak na swoje kompaktowe rozmiary. Pojemność bagażnika deklarowana jest na sześćset litrów, a pod kurtyną zmieści się co najmniej czterysta litrów, co jest bardzo dobrym wynikiem. Zawieszenie crossovera jest dość miękkie i zapewnia komfortową jazdę. Niezawodność. Nadwozie S trzy często rozczarowuje cienkim metalem i słabym lakierem. Nie ma odpowiedniego zabezpieczenia cynkowego i antykorozyjnego. Szczegółowa kontrola może ujawnić korozję powierzchniową wewnętrznych części nadwozia. Plastiki i tapicerka wewnętrzna szybko się zużywają. W kabinie pojawiają się także skrzypienia i odgłosy zgrzytania. Obydwa silniki są proste w konstrukcji i wywodzą się z Mitsubishi. Zasób łańcucha rozrządu przekracza sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów.